Cześć, witajcie, z tej strony Czarny S T, a to jest druga odsłona mojej paczki z modyfikacjami yy, CraftPack, tak. Yy, jak widzicie, jest tu dwadzieścia jeden modów. Wejdźmy sobie. Ym, w sumie jest to o, w sumie jest tu dziewiętnaście modów. Tak więc ym, przejdźmy do pokazywania. Tak, pierwszą modyfikacją jest Optifine H D B cztery. O, zwiększy nam F P S-y, możemy przybliżać. Drugą modyfikacją jest Rei's Minimap, minimapka. Trzecią modyfikacją jest Inventory Tweaks, czyli za pomocą trzech magicznych guzików ym, układamy w naszej skrzyni lub w naszym ekwipunku. Kolejną modyfikacją jest Treecapitator. Yy, wiadomo, ścinamy całe drzewa, to zaprezentuję na dżunglowym na przykład. O. Ups. Dobra. Przy okazji pokażę Wam tą segregację ekwipunku. Trzeba ścinać drzewo od dołu, żeby spadło całe. O. W ekwipunku też to możemy posprzątać. Widzicie. Mm. Odłóżmy to sobie u mało F P S-ów. Poczekajcie. Mm. O. Mm. Było tu. Tak. Ym. Piątą modyfikacją jest Shelf Mod. Wiadomo, półki. O, widzicie. Tak, ym, to była piąta. Czyli szóstą modyfikacją jest Fossil Archaeology. Ym, dinozaury, mięsa dinozaurów D N A. Później możemy spawnować sobie te dinozaury i je oswajać. Kolejną modyfikacją jest Enchant View. Wiadomo. Podoba mi się ta modyfikacja. Nie dodałem Enchant Plus, ponieważ, y, crashował mi Minecraft, ale Enchant Plus by było lepsze. Robiliśmy trzynasty level. I tak, jak widzicie, wkładamy tutaj sobie narzędzie. Tutaj patrzymy, na co da się. Ja chcę na przykład Fire Aspect, załóżmy, bo to jest fajne akurat. Sharpness. Mm. O, akurat to nam wyszło. Normalnie bym tego pewnie nie dał. A tutaj są, mamy Knockback, y, Bone of Arthropods i Fire Aspect. No i mamy super miecz. Tak. Kolejną modyfikacją jest Crafting, y, Crafting Glitch. Możemy, nie musimy jej posiadać. Klawiszem G po prostu to zmieniamy. Ale możemy też to mieć. Książka z recepturami. Wiadomo. Czekajcie.
A, ja nie mam cheatów. Dobra, to tak. Kolejną modyfikacją jest Armor Stand. Teraz będziecie widzieć. To jest taki jakby wieszak. Wkładamy sobie te oto itemki. I Stalker. To, że puste. No, nadal jest puste. Ym, tak, nothing, nic, black. Po prostu na czarnym. Hard nasz skin. Player też. I ja wezmę zombie na przykład. I to jest po prostu taki jakby wieszak. Kolejną modyfikacją jest Elemental Creeper. To wam wiadomo, zaprezentuję wam kilka takich creeperów. Dam sobie taki poziom trudności. O, tu już widzicie niektóre, ja wam zaprezentuję tego. To jest creeper, który z tego co dobrze pamiętam nie wybucha, ale szybko je rozwalam. To jest creeper wodny. Po prostu wodę nam wypuszcza, która się zaraz zmywa. To jest, o, to jest y, creeper lawowy, że tak powiem. Jak on, on, on podpala i jeszcze na dodatek y, lawą pali. Ups. Jest on bardzo silny. Tak więc nie radzę go atakować. Kolejnym na przykład creeperem ja wziąłem tylko kilka ich. O, jakiś błąd, jakiś błąd tekst, z teksturką. O. Taki creeper. Ups. A. Czekajcie. M. Nie działa. Game mode creative. Uff. On nam zostawia, to jest bardzo wkurzające. On nam zostawia mianowicie taką brzydkie coś, co nam w ogóle psuje świat. Zobaczcie. Później musimy się z tym męczyć, żeby to usuwać. Więc... Um, Okej. Kolejną modyfikacją jest... Um, tu byliśmy na Elemental Creepers Lamb Chops. Ta modyfikacja dodaje nam mm, mięso, które wylatuje z naszych pięknych owieczek. To jest mięso surowe, to jest upieczone, a to jest złote. Zaraz wam to udowodnię. Jeśli zjemy złote mięso, to mamy regenerację na kilka sekund i to taką bardzo szybką.
O. O. Zobaczcie. No i wypada też mięsko. Mm. Tak. Więc jest to bardzo fajna modyfikacja. I możemy po prostu, opłaca się zabijanie takich krówek, znaczy owiec. O, żelazo nawet jest. Mm. Się muzykę ściszę. I tak. Kolejną modyfikacją jest Floating Ruins, czyli spawnują się nam, że tak powiem, różne pokoje w powietrzu i tam jest spawner i mm, pod tym spawnerem jest właśnie skrzynka i tam są fajne itemki. Ok, kolejną modyfikacją jest Gems Plus. Daje nam ona nowe rudy, nowe zbroje, nowe narzędzia. Kolejną modyfikacją jest More Furnace. Dodaje, wiadomo, dodaje nam nowe piecyki. O, diamentowy, tutaj dużo miejsca do przepalania na węgiel. W tych, w tych już piecykach mniej. O. I kolejną modyfikacją jest Rainbow Mod. Dodaje nam ona do gry właśnie tęczę. Taką jakby. Wydobywamy ją. Rainbow. Takie jakieś, jakieś cuda po prostu. No, możemy się bronić, atakować. Jest to bardzo fajna modyfikacja, mi się podoba. A więc kolejną modyfikacją jest Special Armors. Yy, tak, dodaje nam ona, to było już, nowe takie mm, nowe zbroje. To jest na przykład Double Jump Boots, czyli że możemy skakać na dwie kratki. Ym, jest też jetpack, który jest bardzo przydatny. Tu możemy latać i nie tracimy obrażeń. Ym, nie dostajemy obrażeń. Kolejną modyfikacją jest Millionaire N P C Mod. Daje nam denary i inne rzeczy. Pokażę jedną wioskę pod koniec. I tak, kolejną modyfikacją jest Keep Items on Death. Wiadomo, jak się zginie, nie traci się itemków. Kolejną modyfikacją jest Cage Fishing, która dodaje nam mm, sieci takie, klatki na ryby. Zaraz ją zademonstruję. I ostatnią, ostatnimi modyfikacjami jest Modloader i Minecraft Forge. Bez tych modyfikacji nie byłoby paczki, bo bez tego nie działają mody. I tak, posadzimy sobie, to jest tu na przykład i tu. O! Jeśli jest pusta klatka, to po prostu łapiemy rybę.
No widzicie, jest klatka pusta. To sobie damy i, i pokażę już tą mm, Milliner N P C mod. Tam już jest, jak widzicie. Możemy właśnie z tymi oto wieśniakami, każdy wie chyba, o co chodzi, a jak nie, to zaraz wytłumaczę. Mo-, mm, mm. Możemy handlować z takimi oto wieśniakami. Jeśli ich zabijemy, to, y, wypa-, y, to będziemy mogli brać, jeśli ich wszystkich zabijemy, itemki z ich skrzyni. I to jest na przykład dom główny, i on jest największym. Są w nim piece najczęściej i ona z nami handluje. Możemy je sprzedawać i kupować od niej rzeczy. I tak, też będzie takie wyjaśnienie, czemu nie robiłem tak długo filmów na YouTube. Nie robiłem tak długo filmów, ponieważ, ym, ponieważ po prostu miałem za wolny internet, ale teraz mam szybszy i więc mogę, y, szybciej wrzucać te filmy. A przedtem to mi się pięciominutowy wrzucał z pięć godzin, nawet nie wiem, nawet chyba więcej. Tak więc, ym, tu teraz już wracam do tego YouTube'a, mam szybszy internet, więc powinno być dobrze. Tak, klik-, y, żeby zebrać taką klatkę, klikamy prawy przycisk myszy. Na ko-, wszystkie sobie zbierzemy. Ok. I żeby, ym, zobaczyć, co nam się, nasz połów zobaczyć, y, musimy to tak jakby wyrzucić. Prawy przycisk myszy, napuszczamy i wyrzucamy. O, z-, złowiło nam się pięć kokobinsów. Teraz zobaczymy, co się na to nam złowi. Trzy rybki. Nieźle. I na to złowiło nam się, o, Iron Boots, Glass Butelka i Rotten Fish. Czyli całkiem, całkiem. A więc tak. Ym, to jest CraftPack V dwa. Ja jestem Czarny S T. Żegnam się z wami. Dzięki, cześć i na razie.